O, jedzie.
No to witam specjalnie dla youtuberów
Kolega, fajny. Drugi.
Biciu leży.
nagranie i dla ciężko pracujących. Mamy piękne popołudnie
Ding, takie coś.
No ja nie wiem.
niedzielne i pluton na luzie ze znajomym z dawnych lat wota, że tak powiem.
Tą chorągiewkę przekręciłem. Tam jest tygrys P.
Do nas bili z tego, nie? Uważaj, będą ci bili z klasztoru.
Tu mnie ta...
Kurde, w takim tempie to ja nic nie zrobię, jak gonicie.
Gdzie jesteś? No to poczekamy, no.
Strzelam teraz na klasztor.
Tygrysa trzeba ściągnąć. Ej, no. Nie wiem, gdzie te pociski znikają.
O, spłoszyłem panów z klasztoru.
Pidziki tu są.
Mhm, jadę po nie. To się chwilę zajdzie.
A miksy mamy na dupie.
Wiem, jakoś chcę je kurde wyciągnąć, ale...
Spokojnie, dajcie mi minutę.
Ja je wyciągnę. Się z tym jak tigerem.
Na niego.
Jest, dobra, jest.
Go fajnie wchodzi.
Już możecie wracać do bazy.
A wracamy. Bijemy go.
Mam nadzieję, że się nie zapalą. AMX zjeżdża.
To jest na dupie. Ty jak ty żeś na ten wjechał, co?
Cofka, nie? Chcemy cofkę, czy nie? Może tam te 28 może gdzieś być na kapie, bo nie wykryty.
Ci co wysoko ten jedna.
No co, kosica kurska, nie? Że nie jestem demonem prędkości, ale swoje potrafię.
Tu na prawo wjeżdżam.
Też. A
Ja jadę prosto.
A gdzie jedzie?
ten kurde w panice ucieka z kapa. Ech.
O, WZ-ka, dajemy gnoja.
O!
Macie damage, tak?
Tak jest. Nom, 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 nom.
Tylko nie padnijcie.
Wow, ding.
Goldem.
69 na plecach. Wow, przebił.
I pod klubem robisz T69.
O kurwa. Ten typek strzela do mnie.
Albo zaraz wypłoszę.
6-9 obrócić, o dobra.
Dobra, ja się obrócę. Zostanę na tym klifie i pojadę tam, gdzie były AMX-y. Albus może wycofaj, nie jedź.
Co na pewno przyjedzie? Coś na pewno przyjedzie.
Albus, jak T34 jest całe, to nie masz szans.
Jest całe.
To 28, nie?
Nie ma statystyk.
Patrzę teraz.
Jestem ciekaw, czy T28 będzie chciał jechać naokoło.
Gdzieś jest, cofał się. 5 HP tylko. Gdzie będziesz jeździ po tym klasztorze?
No.
Tutaj coś jest.
Dajmy zaraz tu wpadną. Zajmij się tym T69.
Zlał mnie, kurde.
Z hitu strzela.
Cel poza zasięgiem. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, trzeba przyznać, raz się przebił. A, kurde, farciarz? Nie wiem.
Weszło jak w masło.
Dobra, teraz to...
Kurde. VKD gdzieś jest z przodu.
Już mam żarówkę.
VKD gdzieś jest.
Oho. Wracam.
Mam taką małą lipę.
Na razie tylko bada.
W małej dupie jest, to nie mogę przejechać. Trzeba uważać na te 28.
28 ja zauważę, jeśli będzie chciał tędy jechać.
Czy się propatrzymy.
O, zobaczył mnie.
Też.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Że tą WZ-ką załóż to tak.
Kurwa, świecę się.
Tak, że z odłamków ci walną.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No, to jest kiepsko.
Jest T34.
Tym go nie pokonamy.
Pełne. No to co nasz team zrobił? Nic.
Tylko T28 mi wyjechał zaraz.
No nic, no.
Będzie jakoś...
Tym go nie pokonamy.
To musiało boleć.
Zaraz będzie płakał, że z golda strzelam i się skończyły zwykłe.
Strzelaj, tak. Super jest dziwny, bo czasami nie wchodzi, czasami w niego wchodzi, nie?
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
A zaraz T28 mi się na plecach pewnie pojawi.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Tym go nie pokonamy.
Albus, ostrożnie.
Obawiam się o te 28 tylko, które mogłoby tam zajechać nie wiadomo skąd.
Myślę, że bym go zobaczył, nie?
Taki bystry nie jest, on nie wiadomo co może robić.
A, fuck, fuck, fuck.
Mam go na celowniku.
Zobaczyłeś?
Wynośmy się stąd.
To chyba nawet odczułeś, co?
Jechał.
Późno się strasznie zaświecił. Bardzo późno.
Oby tak mają się późno świecą, nie wiem czemu.
Co, wsparcie do kamuflażu.
Są takie dziwne te czasami, nie?
No.
I T34 na front.
A, nie miałem szansy.
No niestety zlamiłem, sorry. Peszek. Lecimy dalej. Swoje zrobiłem. 3,5 plus... O, tylko 200. Mogę nie mieć 100%.
Czym dalej?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jest 100%.
<laughs>
Dalej 100% na lówce.
Ile masz?
Ma 100% tego. Te oznaki biegłości jak masz, no nie?
Tyle masz na super Pershingu?
No.
O kurde. Ja jedynie co tak tego na ósemce PMC to mam na CDC-ku dwie kreseczki.
No to postaw sobie za cel zrobienie 3 kresek. A jak zrobisz trzecią, to postaw sobie za cel, żeby mieć 100%. No, zarobisz dużo kasy.
Typu, ale nie promuj tutaj narkotyków.
Czemu dużo kasy?
Bo ja, żeby wbić najpierw 3 gwiazdki na Pershingu, a zacząłem to robić, jak tylko weszły te odznaki, więc nie było wtedy jeszcze jasne co i jak, dlaczego.
No.
To zdążyłem zrobić 1200 bitew, zanim wbiłem trzecią gwiazdkę.
Aha, wiem, o co chodzi.
60 milionów.
Co się to liczy? Damage zadany?
Do boju.
Damage zadany plus damage z asyst.
Także strzelanie po gąsienicach, gdy masz za sobą kilka czołgów swoich, jest bardzo, bardzo pomocne.
Bardziej korzystne jak te 300 HP walniętego wtedy.
Ta. 240.
Lepiej jest właśnie ściągnąć gąskę z damage'em jeszcze.
Oj, byle ściągnąć gąskę, żeby twoi poprawili, nie?
Aha, to też.
Póki gość nie zejdzie z gąsienicy, to ten damage jest liczony do twojej odznaki.
Ja na prawo nie powiem. O, tu jest M103, ciekawe.
Bardziej mnie interesuje to T49, żeby spadło.
Ja się ten na lewo tutaj? Dobra.
A, tutaj się wbije warnę raz lub dwa.
Dostanę 4.
Nie przesadzajmy. Jest WZ, jest coś tu? Lepiej WZ może.
Hmm?
Okej, zrobię ci miejsce.
O, WZ przejeżdża.
Właśnie silnik od boku. 4.9 masz po lewej, jakbyś się chciał zainteresować.
RHM strzeliłem stąd.
Jadę obstawić drugą część miasta. Jest pusta.
WZ dobijesz może? Uja. To pojechała.
Gotów do strzału. Nie widzę celu. To musiał poczuć.
No, sprzedała mi hita w plecy.
103 skupiłem na sobie uwagę, no niedobre to było.
To co, mam wrócić, pomóc ci?
Przyciągnę ją do ciebie, nie bój się.
Jadę na ISA 6 WZ i CDCK. To tak trochę samotne.
Cofam się do ciebie.
CDC chyba wraca do swojego miasta.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Gdzie on stał, że mnie wolno?
Okej, spotkałem ich.
Zgadzam się.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, ja ich mam tu z przodu, ale lipę. Kurwa.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Z tyłu mam tego CDC-ka, co o nim mówiłeś.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, mam dwóch na sobie. Powinienem dać radę.
Dorwaliśmy go!
Jestem 112, potrzebuję pomocy.
Jestem zajęty.
To musiał poczuć.
C, CDC
Mam go na celowniku.
Dobra.
się utopił.
103 przyjechał.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Pierdolę.
Weszło jak w masło.
Radę chyba z tym, co?
Przeciwnik oberwał.
Jest 6 już pada.
No to wiem to przez tą płytę, jak mam zrobić.
Widzę celu. Cel namierzony. Pojazd przeciwnika zniszczony!
Jadę PM 103.
Dobrze. Kurwa, gąska.
To musiał poczuć.
Przebiłeś go, nie? Czy nie strzeliłeś?
Nie strzeliłem, za późno było.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Biłeś mi go.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
1 HP, no żal.
Co było śmieszniejsze, że ten CDC chciał mnie dojechać.
No jasne, oczywiście.
Mam go na celowniku! Dorwaliśmy go!
Właśnie, tego też mi ktoś ubił.
Sorry.
To mi trzeba pomóc szybko.
Tylko 1500 damage'u.
Ja się dowiem po bitwie.
Pobijany jestem jak, kurde,
Tam w tej alejce
T49 odłamkami.
mogłem próbować stanąć, zablokować im trasę przejazdu, zjechać na czołówkę z IS-em 6.
Detekiem je sobie albo
Może by coś nadało, ale... Dobra, pojadę w stronę Sędka. Jest IRHM.
Ale pudło RHM.
Pat?
Tylko wieża wystawała i penetracji.
O, pff, co to za strzał?
Bo most jakiś ktoś postawił.
Mosty nie dla czołgów, tak?
Weszło jak w masło.
Panie, widok.
Przeciwnik oberwał.
Mhm.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No ktoś mi dobił, no.
Kurwa, trzy mi dobiłeś, to mam prawo jednego ci zabrać. Nie wiem, kto tam jeszcze dobił.
Co tam? A, powłączały się stare.
Widzisz, Zeus, dlaczego ma to 100%?
Ja mam tylko 2900, co chcesz? Zapewne spadłem ze 100%.
Powiedz, że gra z nami się nie starasz.
Jeszcze jest 100%, można jechać.
<laughs> Że co zarobiłem w tamtej bitwie, to przypiłem w tej.
To też mam tego super pecinka, co zagram. No nie.
Załaduj trochę tych goldowych.
A, parę sztuk.
No, goldy się przydadzą.
Mam trochę za mało. <laughs> OKB, żeby całą ladziłem z 3.
VKB z przodu i tak nie przebijesz za bardzo goldem.
Kibelek jedynie, nie?
No, kibelek, ewentualnie port kierowcy i strzelca.
No, wizję na przedniej płycie też tam wchodzi. To pierwszym petem Goldem wejdzie chyba.
Ale co w spód?
Nie, we wizję tam jest na przedniej płycie.
A to wizjer to łyka i standardowe pociski, ale <laughs> gość musi się nie ruszać.
No, wiem.
Tak.
Ruszyliśmy już, bo mnie wywaliło.
Tak.
Do boju.
Co, na początek do skrzyżowania, a potem będzie jak będzie. No to dziwnie wygląda.
Dużo ich będzie na pewno w tym akademikach, kupę medów mają.
Też jesteśmy medami.
Tak, i nie zdążymy dojechać tam, więc...
Niby tak. No bo do Super PS-a powiem szczerze, że przydałby się buff delikatny na prędkość.
On jest wystarczająco twardy pod swą prędkość.
Wiem, no ale...
Gdyby był za szybki, to bym jeszcze szybciej ginął.
<laughs>
Tym jak ta święta krowa w Indiach, a uwaga, jadę.
No, nawet budynki muszą ci schodzić z drogi.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
Gdzie on się przebił? O Jezu.
Na goldzie w to walisz?
Weszło jak w masło.
Ja, on się
Zastanawiam
Przeciwnik
przebija we mnie.
tak stoję i pamiętam, że to jest idealne bicie dla arty właśnie.
oberwał.
Tak, idealne.
Twoje?
Właśnie się wycofałem dosłownie sekundę zanim arta walnęła.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Kurde, lipa, że on się tak wbija.
To musiał poczuć.
Tą sprawę to fałeczkę to mogłaby arta rozdzielić, nie?
No mogłaby.
No i się wycofał.
Straszyłem ją, widzisz?
Ja.
Sorry.
Klepał mnie ładnie. Każdy strzał mu wszedł, bo widział tylko garnki. Nie rozpraszała go reszta czołgu.
Co mi z prawej strony walnęło?
Bulldog.
Że może ta fałka nasza, nie? Czerwone.
Jest strona taka Przeproszeniem.
Dobra. Już zwykła amunicja. Wyjedzie? Nie.
30 wyjątkowo źle stoi. Tam jeszcze jest panterka. Nimi. Uważaj, Dipu, tam jest panterka i bulldog.
Za dużo ich tam jest.
Gąsienica uszkodzona!
No kurde.
W każdej chwili! Oberwaliśmy z wozu!
Parciarz mi zapalił silnik.
Taki mały gówniarz? Dipu, co żeś ty narobił? Po chuj żeś wjechał w ogóle.
Bo nie można stanąć, skoro strzela do ciebie tutaj 4 czołgi, to musisz uciec. A tam jest Jaćka 8-8, która cię będzie przebijać.
Jeżeli mnie przebiją nie mam zamiaru wystawić się do nich bokiem. No.
Tam jest Jaćka, która cię będzie przebijać.
Będzie, bo ja mam siatkę, będę znikał co chwilę.
A tak, będziesz znikał. Znikniesz do garażu co najwyżej.
Już teraz tak się stało. Tylko Zeus musi pokazać klasę i zabić ich wszystkich.
No.
Gąsienica zerwana, stoimy!
O matko.
Lepiej to z drugiej strony. 3, 2, 1, strzeli się to na MX, nie zdążył.
Bum. A!
Działo odwalone.
MX-30 będzie za sekundkę.
A, się nie zdążyłem przeładować nawet.
No cóż.
244 damage'u. Dziękuję.
No, około 1000.
Ja straciłem też koło 1000, nawet i więcej.
Ach, ten nieudany CDC.
To było fajne.
No, zwłaszcza z tym matchmakingiem do dziesiątek.
No, za miękkie na dziesiątki, powiem tak, o.
Potrafił coś dingnąć, to jeszcze, bo tak, wyjedziesz, to zabijają cię chwilę. Powo kampa jak to dekiem.
Czemu mi załoga nie wróciła?
O nie.
Za długo czasu by tracić. Już, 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 już. Teraz coś innego? FCMA? Uciekasz?
Hej no.